Umarły na tego wirusa, a on nawet nie ma jak zabijać póki co. Okej, jakieś kolejne ewolucje tu będę ogarniał. No i dalej przeklikiwał to wszystko, bo póki co ta gra jest na początku praktycznie taka sama. Ile tego? Ej, to jest patologia. Tu jeszcze. To naprawdę idzie tym sobie fajnie aima trenować. Okej, jeszcze coś? Okej, ogarnięte. Już jest bardzo dużo osób zakażonych. Co jest? Ale to szybko rośnie w ogóle. Ej, jak to szybko tutaj leci. Już przed chwilą były 2 miliardy, teraz 5? No nieźle. No to musi się już udać. Ale nie będę tutaj spowalniał tego wirusa, jeszcze bardziej tutaj poinwestuję w to. Rozwinął objaw, no spoko. I teraz jestem obserwowaną chorobą już. Okej, już tworzą lek na moją chorobę, trochę słabo. A jeszcze nie wszędzie pozakażałem ludzi. No cóż, niech będzie, że jeszcze coś tutaj poinwestuję w to. To trzeba odpowiednią strategię mieć, chociaż to lekarstwo to idzie naprawdę szybko tam robić. Te objawy same z siebie się robią, to może za niedługo już... Ej, dźwięki z FNAFa są. No chyba tak, dźwięki z FNAFa, takie bardzo podobne. Co jest? Milion osób martwych. Objawy? Dobra, niech te objawy się jeszcze same z siebie robią. Ale chociaż nie, bo już lekarstwo jest prawie gotowe. To trzeba tu wyeluować to wszystko. Okej, mocno wyeluowałem i co teraz? Nie no, jakieś tam osoby umierają, to już samo z siebie powinno się ogarnąć. Okej, ludzie szybko umierają, to git. Więcej ofiar niż przy czarnej śmierci. Klimatyczne dźwięki są w tej grze. Ej, ale lek już jest na 80%, to patologia. Ej, już jest na 100%. Ale martwych i tak już jest naprawdę sporo. Czy to dobije miliardu? Włochy się zaczynają załamywać? No, nie. Martwi. Wirus bliski wytępienia, ale no dużo osób umarło. Nieprawdopodobna historia. W pewnym momencie to musi wyjść, w sensie nie chcę mi się wierzyć, żeby to było aż takie ciężkie, bo raz mi się kompletnie nie udało, później coś się udało, teraz to nie wiem, jak to ogarnąć. Muszę w dobrym momencie po prostu zacząć zabijać, to na razie póki co to będę usuwał te objawy, ale jak już tak będzie miliard może zakażony, bo w pewnym momencie to ludzie i tak sami to ogarną, więc w pewnym momencie jest po prostu już ignorować to, że twój wirus sam się ewoluuje i po prostu to zaakceptować. Do Stanów Zjednoczonych dotarłem jako drugie państwo. Nice. W sumie też nie muszę tyle wydawać tych punktów na te rozprzestrzenianie się, bo to prędzej czy później tak samo z siebie się rozprzestrzeni, a nie wiem, czy to tak w pewnym momencie samo z siebie oni odkryją po prostu tego wirusa, czy to jak jest już ileś zakażonych, czy jak to działa. Chociaż dobra, to trwa trochę długo, coś tu poinwestuję. Nie, to objawy. Dobra, w sumie we wszystko dam. Tak pojedynczo, niech to poleci trochę szybciej. Dobra, to już bardzo szybko leci, to już się zaczął jakiś pik tego wirusa. Okej, no to już zmutowano. To teraz jeszcze to usunę. A to tutaj na dwa razy to aż zmutowało. Ej, śmiechu warte. Mam nadzieję, że ludzie się nie ogarnęli czy coś. Okej, zmutował już, ale to już jest pół miliona zakażonych. To niech już w sumie będzie, bo to już też bardzo szybko tutaj leci. Więc niech już to tam mutuje w sumie. Okej, teraz trochę spowolniło. Okej, dobra, niech to samo z